Rozgromiłem 14-2 na 1v1, mówię ci. Lol, patrz.
Aha. No czym się ze mnie naśmiewasz? Nieładnie.
Nie wyzywajcie mnie, że jestem bambikiem. Po prostu nie mam fałdolcy.
Haha. Haha, bambiki, dawajcie na solo.
1v1. Liga Cup. Na nim jest mnożnik 0,75 pera.
Jakie to są w ogóle nagrody? Tu nie ma nagród?
Nie.
Nie chcę.
To jest słabe, bo tu jest 0,75 tego. Czyli normalnie za pierwsze miejsce byś miał ten. Byś miał punktów 1000, a masz 750 i...
A to my gramy o rozgłos, nie?
Power ranking.
No.
Ale nie wiem, czy tu się gra o ten.
Rozgłos, czyli power rank.
No power ranking to jest w ogóle co innego niż punkty na arenie.
Zresztą. Ja wiem, tylko mi się coś... Ja wiem, tylko mi się coś popierdzieliło, wiesz?
Stream Elements. Mówi. Stream Elements bot running twarz robota.
A ty grałeś Mr. Beasta?
Nie. A ty?
Nie, nawet mi się nie chciało, bo wiedziałem, że i tak przepierdzielę.
Fortnite i la babagi. Dawajcie do 1v1, bambiki.
Oh my god. Ale te miniaturki, człowieku, masz takie <laughs> na live.
Wiem. Pro, nie? Dobra. Jesteśmy w rundzie.
12 Joun Lufecka. Mówi. Renegade Reader. 12 Joun Lufecka.
O ty bocie!
Mówi.
When I get weather.
Renegade Reader. 12 Joun Lufecka. Mówi. Renegade Reader, Renegade Reader.
Ej, ty masz jakąś playlistę?
12 Joun Lufecka.
Tak.
Mówi. Renegade Reader, Renegade Reader, Renegade Reader.
Możesz dać, jak chcesz.
12 Joun Lufecka. Mówi.
Zaczynamy.
Renegade Reader, Renegade Reader.
Potwierdź.
12 Joun Lufecka.
Oj, coś szczerze, to niezłe będzie wylew.
Mówi. Renegade Reader, Renegade Reader.
Dobra, spróbujmy. Bardzo, żebyśmy wszystkie gry zagrali.
Mhm.
Tutaj w ogóle ja brałem tą playlistę ze streamów Setiego, więc...
50.
Bo mi się po prostu podobała ta muzyka, co on ma na tym, na streamie.
Ja jak puszczam piosenkę na streamie, to non stop mi o prawa autorskie. Bo w Rosji jest zakazana piosenka i mi prawa autorskie wystawiają.
Masz...
Frajer. Tak jest.
Oj, już jest, czekaj.
No już jest od dobrych paru sekund, minut.
Bozi.
Masz.
Mówi. Https open.spotify.com playlist 6 digi 8 cfhjc 6 r05 wltv
Otwórz Spotify.
Spotify.
si równa się 0 c8 c2 b 49 2 3 e 6 4 9 b 6.
Mikora, so. Dobra, full focus.
No to jest Que Corazon mi corazon.
Wow. Ale czemu? Co ja dzisiaj jestem? Patrz, mam Lewiatana.
Big klamoty, big klamoty. No co ty, no to mały, pragniesz me bimbały. No co ty, co ty?
Ciebie odkleja.
O, lecimy busem bojowym. Let's go.
Wiesz co to bus?
Ta. Lecimy na... Nie, lecimy na miśka.
No ale to zaznacz dobrze, bo... Gramy pod placement?
Tak. Nie dojeżdżamy.
No.
A jak będziesz mieć słaby landing, to leć tu. Znaczy, lecimy na miśka, ale jak nie ma typa, to lecimy na ten, na... A nawet jak będą, to ich nie dojeżdżamy. Po prostu, wiesz, kampimy.
Opluwamy to.
Tak.
Jak się tak teraz Fortnite zresetowałem, w sensie kompa ogólnie odpoczął komp, to mam 120 w Fortnite w Battle Royale, gdzie normalnie miałem 70, nie wiem czemu właśnie takie spadki miałem straszne.
Ja mam 144 stałe, kiedy streamuję, więc...
To i tak bardzo dobry wynik.
Ale jak już ruszam kamerą, to też mam 144, ale czasami mam właśnie takie maciupeńkie spadki, no.
A twój przecinki, spadek mocny. Ale ktoś tu leci, ktoś ma też mało tak. Ktoś chyba też ma pomysł pod place'a, wiesz, grać. To weź leć tu, a ja leci nade mną.
Nie, nikt z nami nie leci.
A lecę na miśka, bo
Ja mam pompę.
jak on mnie zabije, to przypał będzie.
No i mota mam. To ja idę do siebie, bo ja mam mota.
Dobrze, dobra, mam go, chyba zabiję go.
On ucieka.
Dwóch tu mam! Dwóch tu jest! Jest dwóch, dwóch.
On ma zero.
Mam beczkę, mam beczkę, mam beczkę.
Dead?
Nice. Już ci idę pomóc.
Ale im przykro będzie, nie?
Ja dobijam.
Smutno mi jest za nich, nie? Że oni już tak w pierwszej rundzie giną.
No, tak się, no, tak w pierwszej rundzie byłaś jeszcze jako pierwsi. A chłop miał wszystko.
O Jezu, jaki aim dobry. O,
Ja go od boku, przez ścianę.
ja jestem aim starem.
O, ja też jestem, ale w tym, 5M. Mam moto tego typu, wiesz?
Ja w 5M raczej nie gram, bo mam małe FPS. W sensie, no tekstury mi się bogają, muszę sobie naprawić porąbek.
Ale fajnie, już mamy 2 punkty. Nie wiem, czy nie jesteśmy w tym...
No.
Jesteśmy...
W topce, no.
W topce jesteśmy. Nie, no teraz nie podjeżdżamy. Full placement.
No pod placement spokojnie.
Chłopie, tutaj za winę 72 punkty.
Ile?
No mówię ci.
Gramy pod place'a first. Chłopie, to gramy tak placement. Taka kurde banda.
Czekaj, ja wejdę sobie do tego, do domku, ja już ci idę powiedzieć, jakie są placement.
No miałem. Ale zamknij się.
Nie, tu są zepsute te place'y. Ale jest ten.
Ale uciszę się, Patryk.
Kto to?
Brat. Czekaj.
Super, masz brata, wiesz? Mój umarł. W wypadku samochodowym. Walił gruchę do Natsu. Znaczy co? Chodź do potem.
Ej! A ty się macy pozbiera, wiesz?
A co, ja coś zrobiłem?
Się tak nie oddalaj ode mnie, bo... Sorry za brat.
Ogarnij tego brata.
No właśnie, chciałbym. Patryk, ucisz się, naprawdę. Dobra, wyszedł.
Grasz turniej. Jak przegrasz, to przez niego.
Chodzenie. Ej, czemu są same fioletowe?
No bo, no bo, no bo. Ajdar, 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 Ajdar.
Ale szczerze, oni są mocno odklejeni, że...
Chodź tu.
W sensie ci...
Może być mod dla ciebie.
Czekaj. Lutuję sobie jeszcze, bo mam potrzebuję.
Nie ma.
Zostajemy płopełjami w tą mgłę i wygrywamy wszystkie turnieje.
Normalnie zdobywamy 750 PR jest za pierwsze miejsce.
Dawaj, zwijamy, idziemy na jakiś profesjonalny turniej i zwijamy 1000 miliardy. Chłopie, będziemy zbijali. Ja do szkoły chodzić nie będę musiał.
Kujtuję szkołę i Essa. Weź sobie kleposok. No i sklepowałem cię, sokowałem Essa.
O, no ale jak mnie zablokowałeś.
O, jest outbound chest.
Ech.
Nie ma. Kurde.
Ech.
Nie wyzywajcie mnie. O, mam to. Mam tego zarąbistego perka, patrz.
Nie wykiwajcie mnie.
Że jestem bambikiem.
Bo tu... Da, ten jest powolny! No hita!
Co?
No!
Chodź, uderzę się młotem.
Dobra, lecimy na nich, tak? Ma się rozumieć.
No.
Tu są, tutaj. To jest. Gościa. 134, on w tym boksie tam są. Jest jeden czy dwóch?
Widzę. Podmieniłem. Ucieka.
Ale... Ej, bo...
15.
Ja potrzebuję pomocy, wiesz, bo sam Nie, nie, da, wycof, uciekamy, uciekamy.
No bo jestem dead.
Uciekaj, uciekaj. Spadamy stąd, to jest...
Najgorsza dzielnica na świecie.
Nie, stąd trzeba uciekać. Bydgoszcz.
Chodź do mnie.
Pierdzielam. Ale laser pewno w dupę dostanę. No ja, on tu nie ma sensu podjeżdżać, bo to są takie słety. No i <laughs> mówię, no. Chodź na beczkę.
No czekaj.
To był bezsensowny pomysł podjeżdżać. Stąd
No, czekaj.
spierdzielamy. O, beczka! Dzięki. To był taki głupi pomysł. Pierdzielamy. Oni do ciebie biją?
Nie.
To jest jeszcze beczka.
To chodź. A mogliśmy wcześniej tego nie niszczyć, skoro mieliśmy fulla.
No właśnie, ja to specjalnie zostawiłem, bo mówię, że zaraz... No ale dobra, trudno już.
Trudno. Ej, tu były splesze do góry.
Ja.
4 były splesze. Pamiętam. Chodź.
Dobra, idę. No tu jest takie... A tu są u mnie, u mnie.
U mnie.
Właśnie wiem.
Rzucaj.
A, jeszcze?
No.
Jeszcze dwa, ja mam, biorę beczkę. O, zamiast minisa, zamiast dwóch, jednego minisa wezmę dwie, dwa splash.
A zostałeś? Zostawiłeś? To ja sobie wezmę je.
Jednego mi tam minisa masz, nie wiem czy coś.
Bo ja stakuję. Nie, nie, nie. Chodź, chodź, chodź. Do zony. Chodź tu. Albo do jakiegoś domku.
O, chodź.
Tu.
Wygrać to my może nie wygramy, ale może w top 1000 będziemy.
Ja cię walnąć chciałem, czekaj.
Ej, skarb!
Nie bierz tego.
Mam skarba, chodź. Idziemy.
Ale nie, za sensu nie ma.
Dobra, jakiś syn.
Chodź. Chcę cię wybić. Tam, gdzie zaznaczyłem, my chłopie idziemy.
Ja
Gdzie ty lecisz, uposiu?
idę po skrzynkę.
Chłopie, z tego takie itemy są.
Myślisz, że ja nie grałem w tamtych sezonach?
W tamtych.
O ja cię to weź mnie, popchnij do przodu. No, dzięki.
Mi corazón, mi corazón. Aha, dobra. Mi corazón.
Gusta la moto, me gusta esto. Me gusta con él, me gusta esto.
O kur...
Me gusta.
Masz.
Masz pompę?
Mam.
Ale taką inną dla mnie.
Nie.
Nie, bo ja mam Famasa. Ej, to ja sobie wezmę tego Goldskara.
O, ej, mam 6 spleszy, mam 6 spleszy. Mam 6 spleszy, dwie beczki, 3 minisy. To jest mega dobre, Eku.
Jedyne, czego potrzebuję, to lepszej pompy. Bo ja mam złotego skara.
Ja mam zieloną wolną.
Tego. Ale chyba powinniśmy tutaj grać na dwie bronie.
Ja gram na Skara i pompę tylko.
To już masz full?
Ja mam Gold Scara i ja pamiętam jeszcze piosenkę, nie pamiętam, jak to nazywa, ale piosenka Gold Scar, nie wiem, czy kojarzysz.
Kojarzę, kto to nagrywał? Ten taki, co miał lisa takiego.
Ten, Lisku, jakoś tak.
Lisu, czy jakoś tak, nie wiem.
No, on do dzisiaj nagrywa, ale już jakoś nie widać go zbytnio na...
Minecrafta.
No, ale na głównej stronie już go raczej nie ma. Co to? No to jakaś piosenka.
O, top 22.
Już? Nice.
On w ogóle grał na jakimś arabskim języku. Ja się dziwiłem zawsze.
No, że on grał na serwerach innych, żeby mieć botów, bo on nie umiał grać. Nie umiał nigdy grać, nie miał talentu do Fortnite'a.
Tak jak my.
No, plus jeden.
My jesteśmy najlepsi.
Ej, bo już jest taki late game i ja już mam 60 FPS-ów, nie? A jak już tak poruszę, to nawet 30.
Rzuć jedną potkę ze siebie. A.
Zabiera mi.
Ucieka nam. Chodź do jakiegoś jednego z tych kontenerów i kąpimy. I będzie Essa.
Dobra.
I będzie dziś mam chill out, chill out, chill out. No po lewo się...
Nie lepiej iść do krzaka, bo masz to takie bardziej... Że coś. Ja bym tu przykampił pod...
No ale krzaki są tak bardziej obvious. Chodź.
Nie no.
Lapito Juan. Alabi, alabama, lapito Juan.
12 punktów to jest dobry start.
No nie wiem.
Ale ludzie już mają po 30 punktów, bo oni się, wiesz, ten hot drop i lecą.
Na ludzi.
Ja idę na dach, wiesz, sprawdzić od góry. Ale są niedaleko nas, bo słychać, widać.
Chyba, nie no, kampimy w domu.
Tam są.
Dobra, chodź, nie rób.
O, tu są! Tu są! Uważaj!
Wracaj!
Tobą są!
Są tu.
Widzi mnie, widzi mnie, widzi mnie.
Dostał 10.
Ale to wciąż damage.
Dostał 19. O nie, jestem dead.
Spokojnie. Any to się ogarnie. Ale ja mam Ej, co jest? Więc jakimś magikiem, on jest lepszy od ciebie. Spierdzielam.
No on na mnie wskoczył.
Ja uciekam.
Też.
To się nie uda, to się nie uda.
No nie, no my nie zagramy tego turnieju.
Skitu, nie?
Są takie na podsłuchy. Przecież to jest nie do grania.
Ale i on widział idealnie, gdzie ja będę, nie? To jest takie trochę sas.
Ale my w sekundę giniemy. Dobra, fajnie jakbyśmy wina zrobili. Lecimy do góry.
No ale naprawdę, weź no i my to przecież. Aha.